Witam serdecznie na Izbie Otrzeźwień. Dzisiaj troszeczkę coś innego, mianowicie nie o piwie, ale o whisky.
Ale jak to?
E, tak się składa, że mm, kupiłem sobie mm, taką rzecz jak bezalkoholowe whisky. E, nazywa się Whissin i po prostu jestem ciekawy, jak mm, ono smakuje, czy jest podobne do naturalnej whisky, chociaż szczerze mówiąc tak po składzie nawiasem to troszeczkę w to wątpię. Aczkolwiek za cztery dni są moje urodziny, niestety trzydzieste. Także stwierdziłem, że z tej okazji wprowadzę trochę innowacji, ponieważ akurat w dzień moich urodzin nie będę mógł nic nakręcić, bo będę na wyjeździe. Także no dzisiejszy odcinek to jest taki powiedzmy before, bo pewnie po urodzinach mm, też coś tam jeszcze nakręcę. No i tak właśnie zakupiłem sobie to whisky z ciekawości, jako że ostatnio piję mniej alkoholu, coraz mniej alkoholu, to pomyślałem sobie, że fajnie by było spróbować sobie jakichś innych bezalkoholowych trunków oprócz piwa, jeżeli takowe są. No i zakupiłem sobie wino, też pewnie przetestuję na odcinku i powiem Wam, jak smakuje. No i nie mogłem sobie odmówić whisky, ponieważ whisky ogólnie lubię. Nie pijam go często, tak, także nie jestem tutaj żadnym ekspertem, raczej jestem takim wieśkiem, wszywką w świecie whisky, chociaż podejrzewam, że nawet Wiesiek gdyby żył i zresztą testował w sumie whisky, to zrobiłby to lepiej. A ja po prostu sprawdzę, czy te trunki smakują choć troszeczkę podobnie. Co prawda mieliśmy kurs sensoryczny z Jamesona, ale wiecie, to było na lubelskich targach piwnych, także wiecie jak jest.
I rym, cym, cym, i tra la la. Po skokach pożyje się raz. Ale!
Sama idea dobra, fajnie, że taki kurs się odbył, ale nie wiem, czy przy okazji targów piwnych było to zbyt fortunne i tak może w pełni osiągnęło wszelkie założenia edukacyjne. Także na whisky się nie za bardzo znam, lubię sobie czasem wypić bardzo, bardzo od święta, raz, dwa razy w roku. Także nie jestem tutaj ekspertem, aczkolwiek tak jak mówię, miałem ostatnio smaka na whisky, a że alkoholu nie pijam, pomyślałem, że sprawdzę, jak smakuje to whisky bezalkoholowe i czy w ogóle warto. Także już bez zbędnego motania przechodzimy powoli do degustacji. Jak widzicie, przypadkiem
Oczywiście!
mam tutaj Jacka Danielsa, także kapki sobie spróbuję, żeby porównać, jak smakuje to prawdziwe whisky i następnie mieć porównanie do tego whisky bezalkoholowego. I o tym whisky także za chwilę więcej Wam opowiem, bo mam tutaj taką ulotkę z opisem tego trunku, no ale myślę, że najpierw po prostu spróbujemy tego, a później troszeczkę smak mi się przegryzie w trakcie, kiedy będę czytał Wam o tym trunku i mówił, więc myślę, że jest to dobra kolejność. Także zaczynamy. Myślę, że nie będę się za bardzo rozwodził nad barwą, bo chyba to nie jest najważniejsze w tym wszystkim. I też, też nie czuję się ekspertem, także przelewam sobie dosłownie kapeczkę, tak żeby spróbować. No i co my tutaj mamy w zapachu? Alkohol, troszeczkę takiej właśnie pszenicy, takiej minimalnej ryżowości, troszeczkę mm, takich nut drewnianych w tym whisky wyczuwam. No może taka gdzieś minimalna, minimalna wanilia w tle, ale ona miesza się z tym zapachem alkoholowym i jest taka bardzo trudna, żeby stwierdzić w stu procentach, czy ją tutaj czuję. Także wasze zdrowie. Jest cierpko. Takie nuty drzewne tutaj wyraźnie na języku wyczuwalne, garbniki, e, troszeczkę właśnie mm, takiej pszeniczności. Wydaje mi się, że w dalszym ciągu e, gdzieś ta wanilia w aftertaste się pojawia, dosłownie na sekundkę, ale gdzieś tam jest. E, także mm, tak mniej więcej e, to whisky odczuwam. Jak widzicie, ekspertem nie jestem, ale mniej więcej tak właśnie mi smakuje, czyli cierpko, lekko drzewnie, właśnie z taką minimalną, minimalną nutą wanilii, do tego pszenica i też gdzieś taka delikatna ryżowość w tle. No i oczywiście alkohol.
Największa trucizna!
No chociaż powiem szczerze, że myślałem, że po takim czasie, e, jak nie piłem takich mocnych trunków, bo nie piłem już chyba ze dwa lata autentycznie, e, że bardziej będę ten alkohol odczuwał, że bardziej mm, mnie tutaj, że tak powiem, e, wykręci, natomiast nie, bardzo ładnie, e, przyjemnie wchodzi, także e, jak najbardziej spoko. Także przechodzimy do e, bezalkoholowej whisky, o której właściwie jest ten odcinek. Tak jak już mówiłem, ten trunek nazywa się Whissin i przeczytam Wam krótki opis z ulotki. Whissin to bezalkoholowy odpowiednik whisky, jest produktem hiszpańskim, jego receptura jest utajniona. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku produkt został nagrodzony specjalną nagrodą Cial d'Or, chyba tak to się czyta, przyznaną w dziedzinie Światowa Innowacja. Powstaje w podobny sposób jak klasyczny odpowiednik, wytwarzana, aha, tutaj mają literówkę, wytwarzana się z tych samych składników. Wytwarza się ją z tych samych składników powinno być, jak oryginalną whisky, jęczmienia, ryżu, pszenicy.
E, różnica polega na tym, że składniki nie zostały poddane procesowi fermentacji, czyli nie doszło do powstania alkoholu. Brak fermentacji słodu powoduje, że whissin ma słodki smak, dlatego warto go delikatnie przełamać, by wydobyć z niego najcenniejsze nuty. E, tak więc ja postanowiłem e, niczego nie dodawać do tych trunków, tak żeby je testować na surowo i zobaczyć, jak smakują. E, składniki: woda, cukier, ekstrakty, aromaty, środek zakwaszający, konserwanty, benzoesan sodu. Nie wiem, czy to nie była ta substancja, po których e, w pewnym odcinku Świata według kiepskich pizza ożyła i zaczęła gonić domowników. E, I sorbinian potasu, sól, garbnik, barwnik karmelowy E sto pięćdziesiąt D. Najlepiej spożyć przed dziewiętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. No właśnie, zastanawiam się, jak to jest z przechowywaniem tego. Czy rzeczywiście będzie to mogło troszeczkę postać, czy trzeba to jednak będzie wypić dosyć szybko, ale gdzieś tam się z Wami tym podzielę na Instagramie, czy może na Facebooku w międzyczasie, a może w jakimś odcinku o tym wspomnę. Więc butelka wygląda tak, zero siedem szklana. Tutaj mamy takie sreberko i z tego, co zauważyłem do tej pory, to chyba po prostu mamy nakrętkę w tym whisky. Także odwijam te, to sreberko. No i już patrzymy. Czerwony korek, właściwie czerwona nakrętka, także otwieramy. No i zobaczymy, jak ten trunek pachnie i smakuje. Tego sobie mogę nalać ciutkę więcej oczywiście. No i jeżeli chodzi o barwę, chociaż mówiłem, że nie będę jej oceniał, to, to wydaje mi się, że oryginalny Jack Daniels jest ciemniejszy i to chyba też widać z waszej strony. Mam nadzieję, że nie mam tutaj mylnego wrażenia, ale whisky bezalkoholowe jest wyraźnie jaśniejsze. No dobra, zobaczymy jak zapach. No muszę wam powiedzieć, że dosyć podobnie. Też jest taka hmm, lekka drzewność. Też czuję tutaj troszeczkę pszenicy, troszeczkę ryżu, ale przebija się tutaj, wydaje mi się, że aromat taki właśnie cytrynowy, czyli czuć tutaj to zakwaszanie. No natomiast muszę powiedzieć, że oprócz alko jakoś tak bardzo to whisky nie odbiega od oryginału. Także da się to skojarzyć z whisky, powiem tak. Nie jest to takie stricte whisky, ale jednak gdybym testował to w ciemno, to myślę, że raczej bym gdzieś tutaj whisky obstawiał, także myślę, że i tak jest lepiej niż się spodziewałem. Wasze zdrowie.
No i w smaku powiem Wam, że <laughs> już nie jest tak ryżowo. Jest kwaśno. Wyraźnie czuję ten mm, kwas cytrynowy, ale jest też słodko. Właśnie ta słodycz pojawia się po tej kwaśności. Dosyć pusto. Jakaś taka cierpkość gdzieś w aftertaście się delikatna pojawia. Mm, też powiedziałbym takie nuty pszeniczne, gdzieś lekko ryżowe. Natomiast tutaj na pierwszym planie jest kwaśno, a potem wchodzi właśnie taka trochę chamska słodycz, bym powiedział, taka... Powiem Wam, że jak tak się mieszają te aromaty, to ta słodycz jest taka lekko miodowa. Natomiast powiem tak, no nie jest tak najgorzej. Moim zdaniem oczywiście do Jacka Danielsa to ten trunek żadnego startu tutaj nie ma, bo jednak o, tutaj cierpkość jest wyraźna, właśnie jest to taka delikatna wanilia, wyraźnie więcej się dzieje. Natomiast gdzieś ten trunek whisky troszeczkę przypomina. Oczywiście nie spodziewałem się, że będzie smakował tak samo, nic z tych rzeczy, bo liczyłem się z tym, że może smakować inaczej. Ale myślę, że jeżeli by to whisky bezalkoholowe zmieszać z kolą, to, to byłoby całkiem ok. Jakieś tam podobieństwo do whisky jest, chociaż tak jak mówię, jest wyraźnie kwaśniej i słodko przede wszystkim. Natomiast nie jest to sam w sobie taki zły napój, także jako alternatywa dla whisky bezalkoholowa myślę, że gdzieś tam ujdzie, bo jednak jak się lubi, co się nie ma, to się lubi, co się ma, jak to mówi przysłowie, także na pewno to jest do wypicia, na pewno jest to dość ciekawa sprawa. Myślałem, że będzie tutaj dużo gorzej, natomiast tak tragicznie nie jest, więc myślę, że po prostu jako ciekawostka ok. Czy kiedyś wrócę do tego trunku? Na razie nie odpowiem Wam na to pytanie, bo nie wiem, trudno tak po pierwszych łykach stwierdzić, więc po prostu jak wypiję całą tą butelkę, to będę wiedział coś więcej. Na razie nie chcę się wypowiadać, czy tak, czy nie. Jestem raczej nastawiony tak neutralnie do tego napoju. Jakoś mnie nie odrzucił, ale też w żaden sposób mnie nie zachwycił, także zobaczymy podczas dalszej konsumpcji, jak się mój stosunek do tego trunku ułoży. Tak jak już wspominałem, moim zdaniem z kolą będzie dużo lepiej smakowała, także no cóż, to by było na tyle. Mam nadzieję, że do czegoś Wam się ten odcinek przydał, że chociaż część z Was wyrobiła sobie jakiś pogląd na temat bezalkoholowej whisky. Nie wiem, czy są jakieś inne rodzaje tej whisky. Patrzyłem na Allegro, to widziałem tylko whisky tej firmy. Być może też są whisky bezalkoholowe jakichś innych firm i być może na przykład smakują jeszcze lepiej. Aczkolwiek tego nie wiem, nie znam się aż tak bardzo. Tak jak mówię, być może zrobię też dla Was test bezalkoholowego wina, które podobno no, bardziej niż to jest w przypadku whisky przypomina wino prawdziwe, bo jest to właściwie prawdziwe wino, tylko że zdealkoholizowane. Także jestem ciekaw mm, też, jak będzie to wino smakowało. Więc piszcie w komentarzach, czy chcecie taki odcinek o bezalkoholowym winie. Jeśli się ukaże, to podejrzewam gdzieś pewnie bliżej świąt, bo na razie nie chciałbym po prostu tego wina otwierać, bo pewnie jako wino bezalkoholowe trzeba je będzie szybciej wypić. Także gdzieś koło świąt, koło Sylwestra jeszcze w tym roku taki odcinek się ukaże. No więc to by było na tyle. Nie przedłużając, dzięki wielkie za uwagę. Trzymajcie się. Cześć.